Hej, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z Dawidem na ryby. Dzisiaj nie jestem sam, jestem z Patrycją. Atakujemy szczupaczki. Odwiedziliśmy łowisko Gospodarstwo Rybackie Orońsko. No są tutaj ładne ryby. Pogodę mamy bardzo przyjemną. Co prawda to słoneczko troszkę zaczyna świecić. No ale mimo to nie ma wiatru, co się rzadko zdarza na tej wodzie. Jest około sześciu, może siedmiu stopni, więc pogoda też taka iście szczupakowa. Mrozu w nocy nie było, więc to również na plus. No i cóż, pozostało rzucać, zobaczymy, co z tego będzie. Celem oczywiście szczupaki, tak jak mówiłem na początku. Trzymajcie za nas kciuki, widzimy się za chwilę, hej! Jest fajna rybka. Uuu. <laughs> Bardzo ładna sztuka. Coś około osiemdziesiąt centymetrów. Muszę zrobić tutaj małą rotację. O. Ładna ryba. I znowu obrotóweczka Hypnotic. Siedzi, mamy ją. Ale no zaraz wam pokażę, bo naprawdę piękna sztuka. Po taką rybę przyjechałem tutaj. To jest naprawdę fajna. Jaka gruba. Uff. Fajna rybka. Hypnotic. Numer cztery tym razem. A już swoje waży. Naprawdę fajna sztuka. I waleczna. Widzieliście, jak ładnie pochodziła. No cóż, wypinamy, mierzymy i wypuszczamy. No i sprawdźmy, ile ta rybka ma. Naprawdę kawał kloca. Rybka ma osiemdziesiąt sześć centymetrów. Więc naprawdę fajna sztuka. Niech wraca do wody i rośnie. Za rok będzie miała pod metr. Yes. Zobaczcie, co ta ryba zrobiła z obrotówką. Ależ ją musiała mocno strzelić.
No i mam drugą rybeczkę. Znowu na hipnotiza. Tym razem niewielki, ta ryba nawet nie ma pięćdziesięciu centymetrów. No ale pokazuje to uniwersalność tej przynęty. Zarówno ryba osiemdziesiąt sześć, jak i tutaj taki czterdziestaczek uderzyła w tą samą blaszkę. No cóż, no wypinam i wypuszczam. Jest kolejny maluszek. Trzeci. Gdzie się pod ponton ładujesz, koślu? Trzecia rybcia. Od razu ją wypniemy. Patrzcie. Taki nieduży szczupaczek. Grasował, grasował, no i w końcu uderzył. Szkoda, że nie Patrycji, ale ważne, że wyjęty. Co do ostatniej rybki, zapomniałem dodać, że była ona złowiona na gumę. Łowiliśmy zarówno ja, jak i Patrycja na obrotówki. Katowaliśmy ten rów, ten wąski rów i nic się totalnie nie działo. A widać było, że ryba ewidentnie tam żeruje, ponieważ co chwila coś się podnosiło. No właśnie tutaj chwilę temu atak. No i cóż, nie reagowały na obrotówkę. Założyłem gumę, w drugim rzucie bum. No i siadła to taka sześćdziesiątka może. No, przed chwilą miałem wrażenie, że mam przepiękną rybę, naprawdę. Odejście na bok, na Sicario Piketaila. Ale teraz niestety zmieniam zdanie, bo jest Japoniec, kapotnik. Trzeba go delikatnie wypiąć, żeby mu nie zrobić krzywdy. Chociaż Japońce to są twarde sztuki. Od razu niech wraca. Jednak hipnotizm to jest hipnotizm. Łowiłem... Oj, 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 oj. Łowiłem dużą gumą, kombinowałem. Nic, nic, nic. Drugi rzut hipnotizem i od razu melduje się fajna rybka. Taka pod siedemdziesiąt, naprawdę ładna sztuka. Zaraz ją pokażę. Patrzcie, ile te ryby mają siły. To jest najpiękniejsze w tym wszystkim. Aj, pokaż się.
Fajny, bardzo ładne ubarwienie. I blaszka numer cztery tym razem. No i co? Mała operacja. Musimy wyjąć blaszkę. Szczypce są niezbędne. No już, już, spokojnie, już, już, już cię puszczę. Sprawdźmy tylko, ile ma. Plus, minus. No, ponad siedemdziesiąt. siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy. No i patrzcie, Patrycja też ma rybkę. Tylko małą. Dobra, daj mi go, ja ci go wypnę. O, ile ten szczupaczek może mieć? Ze trzydzieści centymetrów? No ale ważne, że jest. cztery jeden póki co. Ua, ale przed chwilą była akcja. Napłynęliśmy pod te trzcinki, które mam za plecami. Rzucałem tam obrotówką. Nagle bum, walnięcie. Przeogromna ryba siadła. Naprawdę niesamowite bydle. Podjechała kawałek w stronę pontonu, po czym na napiętej żyłce wyskoczyła. Widziałem tą rybę, był to prawdopodobnie ogromny sazan albo naprawdę duży amur. dziesięć piętnaście kilo to na lekko ta ryba miała. No i co, przy wyskoku niestety spadła. Troszkę szkoda, aczkolwiek no wiadomo, że gdybym tą rybę złowił, to nie byłaby ta sama radość co na feder czy na karpiówkę. No ale naprawdę konkret. Byłem w szoku, że tutaj aż taki amur pływa, no bo pojeździł, pojeździł. Co ty tam masz za potwora? Karp, będzie karp. O kurcze. Patrycja przycięła karpia. Normalnie w mordzie ma blaszkę. Ojejku, niesamowite. <laughs> Aj, uciekł, uciekł, uciekł. Trzymaj na amortyzację na kiju. Amortyzacja na kiju. Nie wprowadzaj tutaj pod ponton. Przejmuj, przejmuj, przejmuj. Kurczę, ale jest bydle. Normalnie karp wciągnął blaszkę w mordę. Nie wiem, czy to widzicie. Ale normalnie karpik ma... Nie mogę go zmieścić. Nie mogę go zmieścić w podbierak, jest naprawdę duży. O, teraz jest nasz. <laughs> Coś ty zrobiła. Ale ryba, patrzcie, żeby nie było wątpliwości. Ryba ma normalnie blachę w pysku. Hypnotis na wielkiego karpia. No cóż, no musimy ogarnąć tą rybkę. I robimy porządek. I patrzcie to bydle. Karp na spinning, na obrotówkę Hypnotis. Mordka zdrowa, na szczęście mu nic nie zrobiliśmy krzywdy. No to co, no wypuszczaj go tutaj. <laughs> Ciekawe ile ma, szkoda, że nie wziąłem wagi, ale no na pewno dycha jest. Uff. Brawo.
No i jest i szczupaczek u Patrycji. No, po karpiu wreszcie ma pajka. Oj no. <laughs> Ale chodzi. Obrotóweczka znowu. Robi robotę ten Hypnotic. No cóż, no wypniemy go i zaraz wam pokażę. No i taką rybkę dorwała. A ile on? Około sześćdziesięciu. Całkiem fajny. Dobra, puszczaj, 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 bo ci wyskoczy. Brawo. Powoli mi zaczyna kopać dupę. I ma troszkę ładniejszą rybkę niż tą pierwszą. Nie jest ona za bogata, ale pod siedemdziesiąt centymetrów. Fajny. <laughs> No brawo, brawo. Dobra, już się wypiął. Znowu Hypnotic. Patrzcie, jak ta blaszka już wygląda. Ona jest tak zmaltretowana, że masakra. Tu zęby poodbijane. Tu poodbijany lakier. Pięknie. Dobra, rybka jeszcze raz tutaj wam prezentuję. Zaraz pokażę wam przy Patrycji. No ostrożnie, ostrożnie, żeby on się nam nie obijał. No, mamy rybkę. Patrycja już wam demonstruje. Dwie ręce pod rybę. Siły ma niesamowicie dużo. Dwie ręce pod. O. No naprawdę fajny szczupak. Około siedemdziesięciu. Cyknę szybkie fotki i puszczamy. Dobra, puszczaj tego pajczura. Ja ostatnio nie mogę nic złapać, a ona czwartą rybę. Trzy szczupaki i karp. No cóż, no brawo. Wpasowała. Ja już wyciągnąłem wędkę, stwierdziłem, że ja nie chce mi się. Ona wyciągała blaszkę w ostatnim rzucie i dosłownie przy samym pontonie nagle jej zgięło wędkę i okazało się, że siedzi ryba. Kurczę, no zdeklasowała w tej drugiej części wędkowania. Na początku mi bardzo fajnie szło, a teraz Patrycja przycięła piątą rybę. Piątego szczupaka w sumie. No i tym samym wychodzi na prowadzenie, bo ja mam dzisiaj cztery. Dobra, wypinam tą rybkę, żeby jej dłużej nie męczyć. I żeby formalności stało się zadość. Wraca do wody. Znowu Hypnotic w takim stanie. Zniszczyłaś mi blachę. Masakra. No i cóż, trzeba kończyć to wędkowanie. Myślę, że jak najbardziej udane. Zarówno mi, jak i Patrycji udało się fajnie połowić. No jej nawet lepiej. Złowiła pięć szczupaczków, złowiła do tego pięknego karpia. E, u mnie, tak jak widzieliście, wynik cztery szczupaki, za to dwa naprawdę ładne, około siedemdziesięciu czterech, drugi osiemdziesiąt sześć, dlatego no, bardzo fajne ryby, silne, waleczne. Obrotóweczka Hypnotic znowu zrobiła robotę. Zamieszczam wam link do niej yy, na dole. Cóż, no nie zostaje mi nic innego jak podziękować wam za obejrzenie kolejnego materiału. Yy, widzimy się w następnych filmach. Wpadnijcie na Facebooka, na Instagrama. Do zobaczenia. Hej!